Jestem ze szkoły podstawowej imienia Stefana Kardynała Wyszyńskiego w Stadnikach. Nazywam się Kamila Stojek, chodzę do ósmej klasy. Powiem wiersz Romana Brandstaettera pod tytułem Psalm bezsilności. Ja, kamień, leżę przy drodze. Panie, jesteś nieskończony i wieczny, ale równocześnie jesteś drobną kroplą deszczu, padającą w miarowych odstępach czasu na mnie, na kamień. Jestem cierpliwy. Mimo niezliczonych zabiegów, niczego dotychczas nie umiałem poznać. A przede wszystkim wciąż nie rozumiem, po co porzuciłeś mnie, Panie, przy drodze, przy której leżę i trwam. Zawsze ten sam, mimo upływu tysiącleci, ten sam, ten sam. Więc jakże mam się rozeznać w tym labiryncie zdarzeń, z których każde samemu sobie zuchwale urąga? Nadaremne są moje wysiłki, twórco złożoności i celowości, których nikt nie odczyta. Zamknięty w ciemnych murach mojego trwania, ja, niewolnik Twej woli, leżę przy drodze. Padaj na mnie nieustannie i w równych odstępach czasu, aż mnie przedrążysz na wylot, Boże, wcielony w krople deszczu. Ja kamień. Jestem cierpliwy i bardzo, bardzo bezsilny.